Czym on się charakteryzuje? Emilka i potwory z legend. Myślę, że to jest słowo klucz, dlatego że jak patrzy się na tytuł, to można sobie pomyśleć, moje dziecko się wystraszy. Nic z tych rzeczy. To znaczy mam nadzieję. Mam taką nadzieję, dlatego że to jest bardzo wyjątkowa książka. Praca samodzielna jest praca z rodzicem i praca aktywna. Co to w ogóle może oznaczać? Co oni wymyślili? Ja nazywam się Anna Jankowska i jestem pedagogzką. Tworzę dwa blogi. Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży i drugi blog nie tylko dla mam. Co znajdziecie na tym drugim, bo na tym pierwszym to się chyba domyślacie. Wskoczcie do tego drugiego i zobaczcie, dajcie mi znać, jak Wam się podobają oba zresztą. A na aktywnym czytaniu wyląduje Emilka i potwory z legend. To jest książka aktywizująca. Nie bójmy się tego słowa, wręcz przeciwnie, używajmy go jak najwięcej. Ciach, już mamy okładkę, którą wykorzystamy do tego, żeby zaznajomić wszystkich zainteresowanych, jak wygląda potwór. Ten konkretny, słuchajcie, on ma duże oczy, wielkie białe zęby, burczący brzuch, w ogóle on przepada za słodyczami, czekoladą, potrafi ją wyczuć nawet z 8 kilometrów. Nie jeden człowiek w potrzebie wyczuje tak czekoladę. Sama książka to jest w ogóle już seria Ziarnka piasku. Proszę bardzo, czekajcie, już trafiam. Kamila Stakowska napisała, zresztą tutaj z tyłu możemy poznać i autorkę, i ilustratorkę. A już wam wygadałam, że tu coś jeszcze jest. Na razie do góry nogami. Zilustrowała Marta Grabowska. I te ilustracje są bardzo takie soczyste, takie zwariowane, takie właśnie, które pasują do książki aktywizującej. I musicie wiedzieć, że to w ogóle nie jest pierwsza książka z tej serii, bo ja pamiętam kilka lat temu pokazywałam na blogu książkę, chyba nawet była w plebiscycie Aktywne Czytanie Wow, brała udział ta książka o Emilce i Gwiazdach, więc super, że mamy kolejne i kolejne części. I słuchajcie, tutaj Emilka na początku faktycznie jest tak, że to jest ten moment, kiedy tato mówi, dobra, no to idziemy spać, Emilka ma młodszą siostrę i Emilka mówi, że no niekoniecznie, bo tam jest taki długi korytarz, przez który trzeba przejść i ona się boi potworów. I tato, jak to tato, no ale potwory nie istnieją. Natomiast no nie przejmujcie się, że to takie, o Jezu, jakie to niewychowawcze i niepedagogiczne, nie uwzględnił lęku dziecka, bo cała tutaj sytuacja rozwija się tak, że właśnie zaczyna się cała rozmowa, w której Emilka bardzo świetnie używa argumentów do tego, że potwory istnieją. Te, które znamy z legend, na przykład bazyliszek lubelski, żmij, jest taki potwór. Dzieci są zachęcane do tego, żeby te legendy poznawać. Bo mówiłam na początku, że to książka aktywizująca i zobaczcie, na dole strony bardzo często w różnych miejscach mamy właśnie zachętę do tego, żeby podziałać. Czasem trzeba poprosić rodzica, żeby pomógł wyszukać informacje na przykład na temat bazyliszka, Albo na temat tamtego żmija. Tutaj mamy wyjaśnienie w ogóle, czym to jest legenda. To taka opowieść, w której łączy się to, co istnieje lub kiedyś istniało, na przykład miasto, z tym, co jest zupełnie wymyślone, na przykład potwory. I tutaj ta rozmowa schodzi też na przykład na smoka wawelskiego albo na warszawską syrenkę, którą no do potworów trudno zaliczyć, natomiast no przy czytaniu ma to wiele sensu. Dzieci tutaj są też zachęcane do tego, żeby narysować własnego potwora i jest też oczywiście odniesienie do tego tutaj, no bo jak poznajemy legendy i poznajemy potwory, warto się zaznajomić z tym. Jest też w pewnym momencie zaproszenie do tego, żeby dziecko samo kolorowało tego tutaj typka z tyłu, żeby go tak trochę bardziej spersonalizowało. Jest tam też taki pomysł, żeby no podpowiedz, jak sobie radzić z lękiem przed potworami, jaki masz sposób, więc to ta książka, jak się nią zaczniecie bawić, to ona będzie wypełniona no właśnie jakimiś tam liścikami, rysunkami, pomysłami dziecka, więc będzie taka bardzo należąca do małego czytelnika, a przy okazji edukujemy, bo na przykład no ten żmij lubelski, on jest też postacią z legendy i w ogóle to jest taka fajna sytuacja. Czekajcie, gdzie oni gadali o tym żmiju, tak? A żmij lubelski? Emilka nie dawała za wygraną. Lubelski żmij? Roześmiał się tata. Co to za głupotki wymyślasz, Emilko? To nie ja wymyślam, tylko nasza pani w szkole. Wasza pani, tak? Szybko zreflektował się tata. A nie, jeśli wasza nauczycielka, to na pewno też legenda, to ważna sprawa. Więc zobaczcie, że tutaj z tymi potworami i z tymi dyskusjami, no to nie jest tylko tak, że o, tam nie istnieją i do widzenia. Natomiast druga część tej książki to jest wizyta prawdziwego potwora. Emilka nie mogła zasnąć z tego wszystkiego, z tego całego gadania o potworach i przyszedł do niej Ambort. To jest właśnie, o już wam trafiam, to jest właśnie taki potworek, z którym Emilka zaczyna rozmawiać, czyli oswajamy temat i dowiaduje się, absolutnie potworom nie są w głowach strachy i straszenie dzieci. W ogóle on się pojawił u Emilki dlatego, że ona ciągle o nim mówiła, że potwory, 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 więc on tak się poczuł taki przyzywany i myślał, że Emilka jest zaciekawiona tematem, tak jak na przykład jak jesteśmy zaciekawieni, nie wiem, rybkami, to ciągle rozmawiamy o rybkach. I musicie wiedzieć, że potwory skupiają się głównie na imprezowaniu, na tym, żeby się dobrze bawić w swoim świecie, w swojej krainie. I Emilka tak wypytuje, taka niepewna, nie no dobra, imprezują jeden dzień, a co z resztą tygodnia? Może jednak w którymś dniu mają zaplanowane straszenie niewinnych istot.
Ale nie, po kolei przechodzimy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, dowiecie się, co robią każdego dnia i z pewnością nie będzie to straszenie dzieci. I oczywiście, że wszędzie tutaj, wszędzie, wszędzie mamy jeszcze właśnie ciągle zachętę do aktywności najróżniejszych, ale pokażę Wam, co mi się jeszcze podoba. Podoba mi się ta mapa tutaj i to już jest nawet taki pomysł na bawienie się tą książką i w ogóle legendami o potworach, powiedzmy, przez bardzo długi czas. To jest nawet pomysł na zajęcia przedszkolne czy szkolne, bardziej szkolne bym powiedziała. Bo tutaj mamy mapę i na niej oczywiście zaznaczone różne kraje i teraz warto się dowiedzieć, jakie potwory czy postacie z legend, stwory z legend są przyporządkowane, są charakterystyczne dla danego kraju. I faktycznie Irlandia ma swoje, Wielka Brytania ma swoje, Polska ma swoje, więc to jest też zachęta do wspólnej aktywności, żeby się doedukować i oswoić no właśnie to, co mogłoby być dla nas, no w zasadzie dla dzieci, straszne. Zobaczcie, jaki fajny pomysł, no bo właśnie ten lęk poznajemy, uwzględniamy, rozmawiamy o nim, angażujemy dziecko do dyskusji. Druga sprawa to edukacja i to taka szeroka, ja bym powiedziała międzykulturowa i bardzo lubię takie książki, gdzie wybieramy jakiś jeden temat i wokół niego właśnie dowiadujemy się najróżniejszych rzeczy, jak to wygląda w różnych miejscach na świecie. No i personalizujemy bardzo, bardzo książkę, która jednocześnie angażuje, więc jest aktywnym czytaniem. I teraz wasza kolej. Ciekawa jestem, co myślicie o takim pomyśle.